Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po długiej przerwie wracam z openingiem na casedropie. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Zacznijmy ten opening, który mam nadzieję sprawi mi wiele radości, a nie smutku. Otwórzmy darmową skrzyneczkę. Macie tutaj darmowe skrzyneczki, jeśli wpiszecie do niku na Steamie casedrop.eu. 15 groszy do 20 czerwca 2015. Mam nadzieję, że dzisiaj to wstawię. Jest powiększony też drop. Ja ogólnie też kupiłem premium, więc w niku nie muszę mieć casedrop.eu. Co 24 godziny, nie co dobę, tylko co 24 godziny możecie odebrać taki dzienny bonus. Mamy tutaj skrzyneczki. Już widzę, że laguje. Może być niezły opening. O, może być niezły opening. Okej. Mamy tutaj wielkie promocje. Spieprzaj. Wielkie promocje. Ja bym otworzył na końcu skrzynkę Covert za 30 zł. Ogólnie mam 89, już tego nie będę pokazywał, bo laguje. 89 i 15 groszy, tak? No to ja bym tutaj otworzył słoneczny drop. Trzeba nacisnąć otwórz. Idzie lato, już za 5 dni lato. Mamy tutaj wartość skrzynki pokazaną, ilość przedmiotów, jaki jest najdroższy w niej drop. O, tak to wygląda. Asimov, Elemental. Ja otwieram skrzyneczkę, proszę Państwa, zależy się łapki. Ło! Jak to brzmi. Jest! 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 Mega! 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 Super! Nie no. Wow! Czekajcie, to nie tu. Wow, ale drop! Super. Dobrze, to kolejną skrzyneczką bym otworzył Saju, ale Saju to 50 zł. Użyłem kodu Saju ogólnie, ale macie tam około 3 zł. Gdzieś tu widziałem taką jedną skrzyneczkę fajną. Ok, znajdujemy się przy skrzyneczkach z rangą. Mamy silverka 1, golda 1, golda 2. No i ja bym otworzył tutaj golda 1, nowe skiny. Bardzo, bardzo mnie to kusi.
Otwieramy! W końcu chcę dojść do tego golda. Już doszedłem i znowu spadłem, ale jest grot. Super. Super. Naprawdę super. To mi się zaczyna podobać. To mi się naprawdę zaczyna podobać. Jest naprawdę masno. No nie trafia Asimowa. Nie ma takiej opcji, słuchajcie. W ogóle nie ma takiej opcji, żebym trafił Asimowa. Nie, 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 nie próbuję. Nie próbuję. Wolę sobie zostawić. Już prawie kliknąłem. Słoneczny drop. Ile mi pieniążków zostało, ja się pytam. 81. No to mało wydałem. Mało. No to ja bym otworzył tą. Ta się nie opłaca za bardzo. Ale se otworzę.
We can do this.
Ja pierdzielę. Dobrze, że w StatTraku. Dobrze, że w StatTraku. Jeszcze tam mamy ulepszenie skinów. Powodzenia. O, kosa mi wyleciała. Good knife. Co to za skrzyneczka? Oczywiście dropnie mi petka.
We can do this.
100%. Super. Super. Naprawdę super. To ten słoneczny drop jeszcze bym otworzył. Pojedynczo.
We can do this.
Są jakieś kurwa jaja. Dobra, ile mam pieniążków? Walę 2. Łącznie 4.
We can do this.
Łącznie 4 słoneczne. O kurwa. A to są jaja. To są po prostu jaja jakieś. Powiększony drop. Ja pierdzielę. Nie wierzę w to. Po prostu ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę, idę otworzyć już konwerta. A może dwa konwerty po prostu otworzę, bo widzę, że z tych słabszych skrzynek to nic się nie da. Wartość skrzynki 30. Mamy takie oto skiny. Więc to jest już coś. I otwieram. Same czerwone lecą. Ja.
Super. Naprawdę super. Black, black, black. Szczęście. To wolałbym szczęścia. Wolałbym otworzyć szczęście, to by była ostatnia skrzyneczka, ale tu jest Phobos i Nitro. Nie, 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 nie. Nie, nie, absolutnie takiej nie otwieram. Gamma. Gamma Doppler. Proszę Państwa, aż dwie otworzę chyba. O kurde, nie. Będzie graffiti.
We can do this.
Super. Same kosy, a potem dwa graffiti. No fajnie. 23 zł mi zostały. Czyli jest naprawdę super. Nie opłaca się na tych stronach grać. Absolutnie nie polecam. Na to już mnie nie stać. Kurde, bym otworzył. To ten słoneczny drop jeszcze bym otworzył. Proszę bardzo. Jeszcze dwie. Jeszcze daję szansę.
We can do this.
Coś dobrego. Ha, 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 ha. Juhu! Konto premium. Super! Super! Zostało mi 14 zł. Takiego openingu to ja jeszcze nigdy, nigdy, przenigdy nie miałem. Powiem wam, Hellcase lepszy. Otwierajcie na Hellcase'ie, na fali, 52% taniej. Co to jest na fali? Dżungla. No chociaż tego agenta jakbym dropnął za 11 zł. <laughs> Chociażbym się cieszył. Dżungla. Dobra, trudno. Walimy.
We can do this.
No szkoda. O! Zarobiłem. Zaczynam zarabiać, proszę Państwa. No ale 100 zł w openingu niecałe to jest też za mało. Tak naprawdę gdyby było 200-300, to by było troszkę lepiej. Bym mógł otworzyć więcej naraz i może coś lepszego bym zdobył. Ha! Dobra. O tak, taką tą bym przyjął AWP.
Super. Do 3 razy sztuka. Ja no chociaż to mi dajcie, proszę was. Ja to mawupkę mam. Albo zostawię. Zostawię, bo jak ja już to widzę, mi się niedobrze robi. Mam 3 złote, tak? No to ostatnia Mel Space bym otworzył. Bo nie chce mi się zatrzymywać na następny odcinek pieniążków. Za 5 zł mamy wielkie szczęście. Wielkie szczęście. A no, z graffiti, super. Taką skrzynkę to można by było otworzyć, jakbym miał pieniądze po 5 na raz, 2 razy, to pewnie by w końcu dropł kosę. Ale pojedynczo to takich skrzynek się w ogóle nie opłaca. Więc na sam koniec cudowna skrzynka.
We can do this.
W sumie tutaj też miałem powodzenie. Skrzyneczkę.
Yes, yes, yes! Woohoo!
Super. A, ja ją otworzyłem. Dobra. To ulepszę chociaż tego za złotówkę, proszę państwa. O nie, to nie tam. Jeszcze Well Worn mi dali. Supciu. I za 2. Do 3 razy sztuka. Dobre! To było naprawdę dobre. O kurde, jaki typek dropnął emeraldowego digla ładnego za 200 zł. No ładnie, ładnie. Czuję, że na półtora by mi to wyszło, ale wtedy nic mi nie zostanie. Jak przewalę. Jak przewalę, to nic mi nie zostanie, ale trudno. Masno? Masno! A więc słuchajcie, zostało mi jedyne 1000 monet, to chyba za 500 monet można premium sobie kupić konto, więc będę miał jeszcze na 2 miesiące, czyli łącznie 3. Zostało mi 36 groszy, 0 skinów. Myślałem, że to na półtora się uda, ale niestety widzieliście, gówno się udało. I tak tego skina miałem, więc jak już przewalam wszystko, to mogłem sobie pozwolić. A nóż widelec może by się udało chociaż troszkę zyskać z tego openingu. No ale cóż, nie wyszło. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Nie otwierajcie na stronach, nie otwierajcie skrzynek w cesie, ewentualnie na Hellcase'ie, na tą stronę polecam. Trzymajcie się ciepło, zostawiajcie subki, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro podróż. Cześć, cześć!